Witam was bardzo serdecznie z tej strony Serfero. Ostatnio zauważyliście, że ludzie mnie po prostu rozpoznają na tych serwerach, Majesticach i się nie da grać z widzami. Więc wpadłem na pomysł, że będę dzisiaj grał na modulatorze i zobaczymy, ile osób mnie rozpozna tylko przez mój sposób wymowy. W odcinku się stały mega fajne akcje, to dlatego pamiętajcie, aby obejrzeć do końca, aby niczego nie ominąć. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, bo przynosi ona szczęście. Jeżeli ją zostawicie, to następny sprawdzian napiszecie na piąteczkę, także zostawcie łapę w górę. Ja bym nie ryzykował, ja bym, ja bym wolał po prostu zostawić dla własnego spokoju. I subskrypcji, bo bardzo mało osób mnie subskrybuje. Pewnie część z was pamięta, ale tutaj jest opcja jeszcze śpiewania. Nie wiem, czy pamiętacie piosenkę Walić psy. To jeżeli tutaj dobijemy sporą ilość łapek, to mogę powtórzyć ten numer. Także zostawcie łapę w górę, myślę, że tak dwa koła i możemy to zrobić. Halo?
Halo?
Hejka.
Hejka, co u ciebie?
Co u ciebie? O, to będzie dobre, dobra, to tak będę grał z takim, z takim głosem. Dobra, lecimy na Majestica.
Niezły głosik. Co tu się stało?
Dziękuję, dziękuję. Ja jestem przeziębiony. A to mocno tak słychać? No nie, to chwila, to muszę przestawić. Kurde, przestawię to. Halo? O kurwa! Ja pierdzielę, ja miałem muzyczny ten odpalony. Ja pierdzielę, ale zwaliłem, przełączyło mi się.
Serfero, słychać już, że to ty.
Nie no, co ty, to nie ja. Dzięki wielkie, pa.
<laughs> Miłego.
Ej, no kuźwa! To już miało sens, bo tam tylko śpiewało. Ale odwaliłem Manianę, ja pierdzielę. A się dziwiłem, czemu każdy mnie nagle rozpoznaje. Ha, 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 halo? Dzień dobry.
Na rekru.
Yy, nie.
Co, co sądzicie o Serfero?
<laughs>
Nie lubię Serfero.
Dupę temu gościowi.
Robi.
Aha, wiecie co? Walcie się, balasy, wszyscy jesteście śmiecie i w ogóle nie potraficie tutaj się obsługiwać.
Serfero się obraził, Serfero się obraził.
Który by ty chciał porozmawiać, co? Który chętny wystąpić w wywiadziku?
Ja!
Dobra, to pytanie do ciebie. Chciałbyś dostać osiemdziesiąt tysięcy, czy podwajamy, dajemy sto sześćdziesiąt następnej?
Dobra.
Chcę osiemdziesiąt tysięcy, chcę, chcę, chcę.
Podwój, podwój, podwój.
Do...
Albo nie, dobra, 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 nie chcę, podwajam,
Ja
Podwajamy?
podwajam, podwajam. Ej, ale wy czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Rada decyzji. Miłego.
Ale wy ściągnęliście od Serfero, od mojego idola.
Dobra, pod...
Co, ser?
Aha.
Się kurwa, ręce
Serfero, na
Tak, chcemy.
Dobra.
Wali.
Ej! Ej!
kurwa, dwadzieścia dziewięć koła mu dałem!
Oddawaj to! Oddawaj to! No co za kidosy!
Dobra, dziewięć uciekamy, uciekamy.
Jak Serfero tutaj był szefem, to jakoś ci balasi wyglądali.
Serfero, wyłączyj ten modulator, ty jebany. Nie no, przepraszam, będę na odcinku.
Nie będziesz, wytnę cię specjalnie. Sam zwa- Aha, co za frajerzy.
Chuj.
Po prostu się nie da z tymi
Ej, Serfero, wrzuć mi na
Porywamy
frajerami.
odcinek, pozdrawiam.
Serfero.
I jeszcze możecie wchodzić na Instagrama, na Instagramie zobaczycie moje prywatne rzeczy, których nie pokazuję na YouTubie, na przykład wiadomości od mojej mamy. No i więcej takich prywatnych rzeczy, dlatego wbijajcie na Instagrama Serfero Podłoga. Wow, Jakaś dupeczka. A słuchaj, muszę zmienić ubrania, bo jak już z tą rozmawiam, to ładnie się ubiorę. Jak panią zobaczyłem dzisiaj, to aż mnie po prostu omdliło. Po prostu gorąco.
Mdłości.
To już widzę panią codziennie, dosłownie od siedmiu dni. Bo...
Co, co pan mówi? Nie, niemożliwe. Ja, proszę pana, Majorkę miałam.
Tak, na Majorce też właśnie byłem z panią, tylko pani nie widziała, ja panią śledziłem.
Majorkę miałam.
Teraz y, chciałbym panią zaprosić na randkę. Byłaby pani taka miła i by poszła pani ze mną.
Super pan jest, ale ja niestety jestem już zajęta.
Proszę pani, powiem pani tak, jesteśmy młodzi, nie ma nic na stałe, nie ma nic na zawsze, trzeba teraz tworzyć wspomnienia, naprawdę, a ze mną pani będzie miała wspomnienia wspaniałe.
No, słucham. A pan jest z Balasów.
Nie, nie jestem balasem, byłem kiedyś szefem ogólnie mafii pabianickiej i dalej jestem, tylko pod przykrywką, także trochę powiązania gangsterskie mam, a co, kręci to panią, tak?
A. Mhm. Może się zgadamy innym razem? W głowie.
Proszę pani, ja wiem jak to jest, pani da mi swój numer, później już nikt ode mnie nie odbierze.
Strasznie głodny. Tak. Biorę, odbiorę.
Słyszę pani w głosie, że pani kłamie.
Nie to.
Słuchaj, powiem ci tak, zostawię swoją wizytówkę, albo się odezwiesz, albo nie. No jak nie ty, to kolejna, no nie będę owijał w bawełnę, kolejka do mnie jest dość spora.
Dobra. No. No, no cóż.
Akurat ty wpadłaś mi w oko, także miałaś większe szanse niż reszta kandydatek. Po prostu odezwij się, będziesz chciała jakąś super akcję przeżyć życia.
Dobrze.
Ja ci dam czas, bo ja wiem, że to jest trudne.
No.
Zostawiam ci swoją wizytówkę, jak coś to się odezwij.
Jasne, dobrze.
No to trzymaj się. <laughs> Nie zostawiłem jej wizytówki. <laughs> Kuźwa, jak miałem zajebistą gadanę z kobietami, widzowie. Ale mówiliście technik informatyk w ostatnim odcinku. Nie no, to zablury montażysta, bo mi demonetyzację zrobią.
A ty co tam?
Cześć. Yy, co, nagrywam.
Jedynkę dostałeś.
Co? Z czego?
Hiszpańskiego wczoraj.
Za co niby niemożliwe? Nie dostałem żadnej jedynki! Co ona gada? Stary, dałbyś mi na bułkę?
Nie wiem, sam jestem biedny.
Proszę. O, dziękuję. dziesięć tysięcy. Trzymaj. To dla ciebie.
Dzięki!
<laughs> To, to za bycie miłym człowiekiem. Ja już wiem, jeszcze raz tak zrobię. Ej.
Serfero, k***a, weź wyłącz ten modulator dźwięku jebany.
Aha, o nie, to jest ten z wczoraj, to nie. Kuźwa, to spierdzielam stąd.
Ej, Serfero, znowu się spaliłeś!
No ja pierdzielę.
Dajcie Gaminate kodem Serfero, polecam. Tu shakerek. Zajebista też. Arbuzika i wypiłem. Polecam.
O, jakaś dupeczka. Gdzie ona pobiegła? Gdzie ona jest? Może poszła do kibla. Znajdę ją. Jest! Znalazłem ją! <laughs> Ja pierdzielę.
Ty koszykarz.
Co?
Jak się nazywasz? Ja chcę od ciebie autograf.
Ja jestem LeBron James. Gdzie ci się podpisać?
W jakimś fajnym miejscu.
Mi podpisuje się na czole.
Dzięki, dzięki.
Witam panią bardzo serdecznie. Chciałbym pani powiedzieć, że bardzo ładne pani kolczyki dzisiaj na sobie.
Ona ma krzywy ryj.
Co? A, faktycznie, dobra, to jednak żartowałem.
Nie, no właśnie.
Zamknąłem kobietę w toalecie w ogóle. Ogłuszyłem ją i zamknąłem ją w kiblu. Chodź, zobacz. To jest, tutaj jest moja dziewczyna schowana. No, ale ładna jest.
Brzydka, brzydka.
No nie, jak brzydka. Czekaj, przesunę ci ją. Ładna, no zobacz. To jest moja żona.
Dobra, ja wiem, kim jesteś.
Co, LeBron James, no przecież.
Wiem, kim jesteś. Chodź na bok, eee, ty, LeBron. A tu ktoś siedzi, dobra, nieważne, ej.
O kuźwa, co to robi jednorożec? Łysy, e, słuchaj, masz sto dolarów pożyczyć?
Nie mam.
Na chleb.
Masz grzyby.
<laughs> O, dzięki. Czekaj, też mam coś dla ciebie. Chodź.
Pierdolę. O kurwa mać.
Trzymaj. Za bycie pomocnym człowiekiem.
Masz jeszcze chwilkę, no nie no kurwa masz.
O, ty, dzięki. O Jezu, ile ty masz tych grzybów? Ty jesteś grzybiarz jakiś. Gdzie takie piękne zbiory? Okej, dzięki wielkie, dzięki, trzymaj się. A można te grzyby zjeść?
Dobra, chodź, nie wiem, ho.
Ej, oskamował mnie, to są trujące! Oddawaj! Oszukałeś mnie, to są niejadalne grzyby! Oddawaj mi dziesięć koła.
Dobra, nie.
<laughs> Nie, oddawaj mi dziesięć koła! Nie płaciłem ci dziesięć koła za trujące grzyby. Jak nie... No, dałeś mi dziesięć dolarów.
Pała surfera.
No daj mi dziesięć koła moje, bo mnie oszukałeś. Czy ty będziesz mi po jednym dolarze oddawał?
No.
Dobra, to poczekamy. <laughs> Po dwa zaczął dawać. Ej, policja, policja, łapać go, szybko! Łysy ukradł mi dziesięć tysięcy dolarów! O! A, on ma nóż, on ma nóż! O! No nie! A, nie! <laughs> No kurde, no! Nie! Nie zapominajcie o rejestracji z kodu Serfero, a jak zapomnieliście wpisać, to na czacie możecie wpisać ukośnik promo Serfero i wtedy dostajecie V I P a i kasę też za darmo na start. Także polecam kod Serfero. Czy to jest ta dziewczyna, co była w kiblu? Ej, cześć koleżanko. Słuchaj, bo muszę ci coś powiedzieć. Ogólnie to spotkałem cię pewnego dnia w toalecie. Nie wiem, czy pamiętasz, pamiętasz mnie? Ty miałeś wypadek, co nie? Widziałem ten wypadek. Tak się cieszę, że w ogóle żyjesz, ale jakie masz piękne oczy. Właśnie jak widzę twoje oczy, to wiesz co ja widzę? Błękitność, błękitność właśnie niebieskiego nieba. Twoich oczu mi potrzeba. Słuchaj, chciałem cię zaprosić na randkę.
Oj, chłopie, to się spóźniłeś, ja już mam męża.
Słuchaj, ile ma pieniędzy? No kuźwa, spierdzielajcie tymi szopami, praczami pierdzielonymi.
Policji
Chłopaki, no psujecie mi podryw, no kuźwa, poczekajcie. Klara, koleżanko ty moja.
Siadaj.
Ale była do bogatszego wsiadła.
Czekaj, ja na chatę jadę, przykro mi.
No gość mi rozwalił cały podryw, no. Jeżeli nie słyszeliście jeszcze o Gaminate, to naprawdę dużo tracicie, uwierzcie mi. Jest to napój, który pomoże wam znacząco poprawić swoje wyniki w grach. Na stronie możecie znaleźć bardzo różne smaki. Przypominam także jeszcze o kodzie Serfero, który daje wam dziesięć procent zniżki. Link do strony znajdziecie w opisie.
Daj dowód na chwilę.
Po co? Jestem LeBron James.
Ja myślę,
Ja jestem fanem Grendiego bardzo, wiesz.
Ale czemu? O co ci chodzi? Co się prujesz do niego?
Nie no, fajne jest. Dobra.
Jaki mi grendy to jest topka.
O Jezu, proszę nie. Nie. Nie.
Że niby Serfero lepszy.
Nie, najgorszy chyba był.
Czekaj, Serfero to był ten spokojny dzieciak, tak?
Serfero to był ten przystojny blondyn.
A daj dowód na chwilę.
Ej, zrobisz mi lickę F I B?
Nie, nie zrobię.
No zrób.
To mogę ci zrobić, ale pokaż dowód.
Obiecujesz?
Nie.
Powiedz, że jeżeli...
Nie.
No to, to, to się pierdziel. No i gościu, masz przesrane.
Nazywasz?
Coś ci się nie pomyliło, frajerze? F B I?
Nie.
Aha, no co ty robisz?
O, Masz jak się nazywasz, tylko po prostu.
No nie.
Dobra, idź stąd. Nie chcę cię widzieć tutaj.
Ej, długo jeszcze?
Długo jeszcze.
I tak nie masz pieniędzy, także nie udajesz, coś robisz, po prostu stąd wyjedź.
Chcesz się kłócić kasą, kto ma więcej kasy?
No.
Mogę pójść po dwa Mercedesy jeszcze, jak chcesz.
No to wejdź sobie na tabelę najbogatszych ludzi w mieście i sobie zobacz.
No, kim jesteś niby, no?
Dziewiąte miejsce, zobacz sobie.
Ale masz jakieś biedne auto, chłopie.
Przecież to jest bogatsze niż twoje.
A przejechać Mercedesem za trzydzieści osiem tysięcy końców?
Ta, no na pewno.
Chybaku?
No to...
Mogę przyjechać za sekundę, jak chcesz.
No to przyjedź, frajerze.
No to skończę tuniki. No to czekaj tutaj, zaraz przyjadę.
No to czekam, no dawaj.